I mister R S P G. Yy, tak, to jest pierwszy le... Dobra, mam pogadać. Yy, tak, to jest odcinek yy, z FIFA. Nie wiem, jak to wyjdzie w praniu. No, ale się wszystko zobaczy. Gramy przeciw Arsenal. Ja jestem Arsenalem przeciwko Tottenhamem. Jeśli dobrze to mówię, jeśli źle, to bardzo was przepraszam za to. Yy, jedna połowa będzie trwała cztery minuty. I zobaczymy, jak to właśnie, jak już mówiłem, jak to wyjdzie. I zobaczymy, czy to będzie częściej. No. To zaczekamy na zaczęcie meczu, a wy sobie obejrzcie w tym czasie, no to właśnie te rzeczy. Dobra, zaczynamy. No, a ja mam nadzieję, że będzie dobrze słychać komentatorów, bo bardzo bym tego chciał. Mm. Nieco tam podgłoszę trochę, ale to będzie też głośniej słychać mnie. Hmm. Ale będzie dobrze wszystko. O, źle, źle, źle. A, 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 a. U, u, dziękuję. Fucking shit, man. Lennon, ja, ja, ja. Ja mam piłkę, ja mam mieć piłkę. Żeż kur... Dobra, sorry, za, dawno nie grałem w FIFA i będą się zdarzać te bramki. Ale z każdym odcinkiem będziesz przecież lepiej, więc na, na razie te błędy musicie mi wybaczyć. Dobra, sorka obejrzana. Czy ja bym obronił, nie? Dobra, rozbiegli się już po boisku na pewno. No, no, no! Ach! Dobrze! Nie, źle. Źle, źle, źle. Od, odbierz mu teraz. Odbierz, odbierz! No co w moją stronę? W stronę biegnie się w, w stronę swojej bramki, żeby przeciwnik mógł sobie... Yy, what the... Jej, jej, jej! Nie! Prawie by był gol! Gol by był, no rozumiecie to? Kurde. Mm. Adebayor, oddaj mi piłkę. Out!
Komentatorstwo to nie jest za dobrze rozwinięte. Ponieważ mówi rywale, a nie na przykład Arsenal rozpocznie od rzutu z autu. Albo Tottenham strzelił gola i przed, albo Arsenal stracił szansę na bramkę, a mówi, że przeciwnicy stracili y, szansę na bramkę. Albo coś takiego. Więc to jest trochę... No brawo! Następny odcinek będzie na amator... na amatorze. Tak, jeszcze raz i będzie hat-trick. Nie, ja nie. Jeżeli by mi strzeli taki gol, to bym się nie... Nie cieszył! Dobra, będzie hat-trick, będzie hat-trick, ja wam to mówię. Dobra, niech się leci daleko, od, byle od mojej bramki. No. Dawson jaki... Down chyba. No, szybciej biegaj! Boże, nie umiesz biegać? Szybciej! Jest! Brawo, Szczęsny! O, dziękuję ci! Szybko biegnij to, biegnij! A słuchaj, koto, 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 ko, koto, kota chcesz? Wonder, fart, fart, nie masz farta. No, znowu down. Dobra, sorry, że tak wkurzam, ale wkurzyły mnie te dwie bramki, muszę to odrobić. Okropnie złe. Nie! Masz rację. No, Odbierz mu tą piłkę, odbierz! Co to? Kurczak miało być? Jest! Jest! Nie, nie podam ci. Ktoś tam niefajny. Jesteś niefajny, dlatego ci nie podam. No, miał, miałeś szybciej biegnąć, no. Co to ma być? Znowu kotek.
Kar... Jaki karny? No, rożny właśnie. Myślę, myślę, że dobrze wyjdzie ta seria całkiem. I niedługo chyba będzie już połowa. No. Tak, tej połowa. Cztery minutki minęły. Masz rację. Tak. No, ale nie ma co się smucić. Smucić. To jest tylko mecz towarzyski. Może w następnym odcinku albo w następnej połowie będzie lepiej. Wszystko się okaże już za chwilkę. O. Statystyki chcecie, to sobie przeczytajcie. Dobra, gramy. Kocham strzelać w tamtą bramkę. Nie, nie utrzyma prowadzenia. Znaczy, no dobra, macie rację, utrzyma, bo ja nie umiem grać. Nie na treningu. Ach, tylko mnie obraża i obraża ten sędzia. Podam go do sądu. What? Czemu wyrzuciłeś na... na rożny? Nie umiesz łapać? Dobra. Mam bramkarza, który nie umie łapać piłki. Przynajmniej obronił. To już jest coś. Yy, nie będzie gola. O, sorki. Sorry, teraz mm, ten, nie będzie żadnego live'a z... Z, z, z... Co ty? O, sorki was. Sorry, sorki. Muszę ten moment przyciszyć. Sorry. Twardy, ty. Twardy. Dobra, będę się przed nim kładł. I będzie hat-trick! Nie. Oddychać głęboko. Nie, nie wnerwiać się. Michał, to ci nic nie da, nie wnerwiaj się. R S P G. Naprawdę. Dobra.
Aha, no dobra, już wiem, jak wykorzystać to szybsze bieganie. Nie może być nikogo przede mną, będzie out. Dobra, ja, my też bierzemy. Um, to zarządzanie zespołem. Skład. Częstny. Co nie ma. Kogo by tu wymienić? A Gervinho, schodź. Chodzi. Kościelny. Damy naszemu pograć. Dobra. Masz rację. Dziękuję, chociaż raz mi pochwalił. Widzicie? Fajne, nie? No. Per! No, klikam przyspieszenie. Farcie jeden. Fart. A, może nie miał siły. No tak. Tutaj jest takie, są niebieskie paski. Tak by... Gol. Nie, ja się wkurzam. Ja się wkurzam. Uwierzcie. Oglądanie zespołem. Skład. I pobawimy się w coś śmiesznego. Gdzie tutaj? Archawin, wchodzisz na bramkę. Okej. Okay. Znów mecz. Arszawin wchodzi na bramkę. Fajnie, nie? Zaraz będzie pięćdziesiąt goli. Ja kiedyś dałem Fabregasa na bramkę. Fajnie, nie?
A w naprawdę było dziesięć do zera. Co ty robisz? Nie będzie karnego. Ewa. No miałeś siłę do biegania. Makapaka. Ach, ha, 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 ha. A, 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 co ty zrobiłeś? Okej. Brawo, po prostu. Man, nie? Nie. Dobra. Dobra. A więc ludzie, ja się z wami będę żegnał już. Kasia, niech sobie pogada już. Jeszcze. Włodzimierz Szaranowicz i mister R S P G. A więc do zobaczenia. Elo. No i siema.